Nowenna przed uroczystością Matki Bożej z Góry Karmel. Dzień ósmy.
Daj mi swoje serce, Maryjo. Podpowiedz mi słowa, które poruszą serce Jezusa i sprawią, że Jego miłość rozleje się tam, gdzie nie ma wina radości, szczęścia, nadziei. Ty, która rodzisz mnie wciąż na nowo dla Jezusa wołaniem swego serca, zanurz mnie w Twojej modlitwie. Ty, która jesteś cała adorująca, cała kontemplująca, niech Twoje wołanie stanie się moim, bym i ja rodziła do życia tych wszystkich, których Jezus stawia na mojej drodze. Maryjo, pomóż mi uczynić każdą chwilę miejscem spotkania Boga i człowieka. Pomóż mi być jasnym obrazem Jego miłosiernej miłości.